I granica przekroczona. To tutaj docierają wycieczki, kampery, aby popatrzeć na Rosję, chociaż z daleka. Patrzyli na nas, jakbyśmy wracali z bieguna, jak Amundsen, jak, ach, najwięksi odkrywcy. I zaczynamy małe zwiedzanie Norwegii, północnej Norwegii. Najpierw zostawiamy na sztelplacu kampera i ruszamy w miasto. Po korony, poznać ceny. I tak wygląda to miasteczko. Konsulat rosyjski jest, ale bankomatu jeszcze nie trafiliśmy. Dzielnie szukamy dalej.
Ale żywioł.
Kolejna ciekawostka na naszej trasie: w Najdeln kościół z tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku. Wtedy, oj, same sieci się zgłaszają, wtedy powstała tutaj parafia. Na pograniczu szwedzko-rosyjskim. Zmieniało się raz na prawo, raz na lewo, raz na prawo, raz na lewo, ale co teraz tutaj jest? Dzisiaj rozpocząłem swoje przyrodnicze łowy. Za fiordem Varanger, półwysep Varanger i park narodowy o tej samej nazwie. Tam się wybieram. Ale widzę, że głównie w ziemiankach pomieszkiwali. Każda budowla okryta jest darnią. I teraz dalej. Znowu seteczka powinna dzisiaj paść. Ale może nie musi. Kurczę, fotografując te okoliczności przyrody spotkaliśmy suszarnię dorsza, norweskiego dorsza. Słońce, wiatr.
Tutaj wisi ostrzeżenie dla ptaków, które próbowałyby się dobrać do tej łatwej zdobyczy. A co z muchami na tych dorszach?
Wiesz, to jest na skórze, skóra jest niejadalna.
Ależ tutaj co kilka kilometrów fajne miejsce dla kamperów. W porcie uroczo koło tych suszarni dorszy. No tak, ujechaliśmy kolejne dwa kilometry. Muzeum Starych Kamiochów, jakby to pewien karawaniarz powiedział. Stary dom. Samu. No, kolejna frajda. Maszt, zwykły maszt, w którym, do którego w dwudziestym ósmym, dwudziestym szóstym i dwudziestym ósmym roku cumowane były sterowce Amundsena i e, Umberto Nobile w czasie ich wypraw na biegun północny. Ale tu fajny koniec świata. Ja, Feldfebel, muszę tutaj na posterunku patrzeć, czy się wróg nie zbliża. Sprawa jest bardzo poważna. Na razie nieprzyjaciela nie widzę. To się idę zdrzemnąć. No i tak wygląda ten ostatni sztelplac na południowo-wschodnim krańcu Europy. Całkiem nieźle jak na pierwsze dni czerwca. Byliśmy na Saharze, więc zaspy nam nie straszne. Zaraz ruszymy jak te pługi śnieżne odśnieżyć ten dziki kraj. O, jakieś dziurę w ziemi i padający śnieg.
Krótki postój wśród troli, bo trole norweskie nie są wcale na południu. Trole tutaj są. I teraz w kierunku Alto, Tobruku i Lofotów. A panorama taka jak Narwiku.
Jakiego to bruku Narwik.
Puh, no to Tobruk też, tylko w Afryce. Widoki takie jak w Beskidzie Wyspowym na wiosnę. I nie ma śniegu. Dla przypomnienia przypomina się, że minął połowy, minęło połowę czerwca. I, I przycupnęliśmy sobie na noc w tych pięknych okolicznościach przyrody. Bo właśnie to ma karawaning do siebie, że staniesz gdzie chcesz, kiedy chcesz i z kim chcesz. Chodź tutaj, kici, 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 taś, taś, taś. No to co, po dwóch dniach wracamy znowu. Tym tysiąc wspinamy się siedemdziesiąt pięć metrów nad lustro morza. Piąte linki.
Narvik.
Eurospar jest to.
Prawo? Pogoda od kilku dni bez zmian. Wycofujemy się dzisiaj ostatnie godziny w Norwegii. Może Szwecja będzie bardziej łaskawa. Cześć Tobruk, cześć deszcze, fiordy i dzikusy. A teraz to już tylko pniemy się w górę, w kierunku granicy norwesko-szwedzkiej. Jeszcze ostatnie widoczki fiordów. No i nadszedł czas na pożegnanie norweskiego trola. Jezu, jaki to brzydal. I jeszcze kilka kilometrów do Szwecji. No i przejście graniczne za kilkaset metrów. Bye bye, Norwegio.